Czyli widzicie, mamy tutaj ring do jazdy dziennej i można go tak naprawdę podłączyć dowolnie. To jest kwestia tej osoby, która to będzie instalowała, podłączała na aucie. Można zrobić tak, żeby ring zapalał się automatycznie po przekręceniu stacyjki. Wtedy mamy światło do jazdy dziennej. Podłączamy wtedy zasilanie tego ringu pod plus, gdzie pojawia się prąd po przekręceniu stacyjki. Tak, czyli tak zwany plus, plus po stacyjce to jest, szukamy sobie bezpiecznika i w ten bezpiecznik się wpinamy. Można to zrobić na automacie. E, światło do jazdy dziennej, czy na bazie przekaźnika, tak, że kiedy e, pojawia się prąd na lampie, czyli włączymy postojówkę, no to <clears throat> no, no to wtedy ginie nam e, <clears throat> prąd na ringu. W związku z tym jest to też wtedy zgodnie z przepisami, bo światło do jazdy dziennej nie powinno świecić z główną lampą. Tak jak przed chwileczką pokazałem, e, ring może też e, gasnąć w momencie włączenia kierunkowskazu, a może świecić cały czas. Kwestia właśnie podłączenia sobie tego e, na aucie. Robi się to wszystko na zasadzie przekaźnika, który też tutaj dołączę do zestawu, a kwestia podłączenia to już inwencja właściciela auta. Co mu się bardziej podoba.